No, w końcu udało ci się nas wsypać, Alex.
Mnie? Wszyscy wiedzą, że rząd interesuje się kujonami. Chcą cię wyeliminować, czy może zatrudnić, hmm?
Super, hej! Uspokójcie się. Jesteśmy rodziną i musimy trzymać się razem. Żadne z nas nic im nie powie. Nie dowiedzą się, że jesteśmy sami wiecie kim.
Co to jest wiecie kim? Czy to ma jakiś związek z wacikiem albo czymś takim?
Tato, w bucie miałam schowaną mini różdżkę. Mogę nas stąd wydostać.
O, dziękuję ci za tę wykałaczkę, Alex. Wreszcie wyczyszczę sobie zęby. Przecież nie chcielibyśmy się zdemaskować. Wszędzie wokół nas są kamery. No, to jeden kłopot z głowy.
Te miłej zabawy w toalecie.
Tato, czego oni od nas chcą?
Nie wiem, ale mam dość czekania. Muszę polecieć do łazienki.
Na miotle? Chyba już wszystko jasne. Witam, czarodzieje. Sprowadziłem was tutaj, aby rząd Stanów Zjednoczonych mógł lepiej poznać i zrozumieć stwory takie jak wy.
Stwory? Wiem, że Justin wygląda jak wygląda, ale mnie w to nie mieszaj.
Nie możesz nas tu więzić. Znajomi będą nas szukać.
Tak, umówiłam się na podwójną randkę, a moja kumpela zrobiła kapelusze. Zauważą, że w jednym kapeluszu brakuje głowy.
Nikt się nawet nie zorientuje. Co i rusz po cichu zgarniamy kogoś z ulicy. O zniknięciu Len Goldfarb nikt już nawet nie wspomina, zgadza się?
Kogo?
No właśnie. A teraz, jeśli mogę was o coś prosić, odpowiedzcie mi na kilka prostych pytań na temat magii. Skąd czerpiecie swoją moc? <laughs> Cicho, jak magiem zasiał. Będę musiał przepytać każdy z was osobno. Kto chce być pierwszy? Dobra, Max, wygrałeś.
Nie zgłaszałem się. Mam pytanie.
Pytaj śmiało.
Mogę być pierwszy?
Na pewno jest tu gdzieś telefon do świata czarów. O, no nareszcie super. Halo? Świat czarów? Jest tam kto? O, no tak. Halo?
Alex? Gdzie są wszyscy? Jestem gotowy na randkę.
Obawiam się, że z naszych planów nici. Porwano rodzinę Russo. Chyba nasz rząd za tym stoi.
O kurczę, znajdę profesora Krampsa, będzie wiedział, co robić. A nawet jeśli nie, to i tak wyjdę na bohatera, który go powiadomił.
Chwileczkę, co ja mam w tym czasie robić?
Zostań tu. Ale bohaterska gadka. Wychodzę na chwilę.
Żaden bohater nie mówi chwilunia.